Dzisiejszym odcineczku zamkniemy babcię w saunie. Mam troszeczkę zmieniony głos, bo ja jeszcze jestem chora. Będę tak co jakiś czas robiła nosem, bo jestem bardzo chora, jak już mówiłam na początku. Okej, zamkniemy babulkę w saunie, bo ja z babcią przygotowujemy się do przeprowadzki, jak pewnie chcielibyście wiedzieć. Babcia chce zmienić styl, ja przygotowuję się naprawdę bardzo źle, bo babcia chce być jak Barbie, słuchajcie, i to będzie bardzo złe. I niedługo potem chwilę pomieszkamy w tamtym Barbie domku. I potem przeprowadzimy się do dziadka. I trochę zmienimy domek. Okej, na razie mam sypialnię, jeszcze moje kuzynostwo nie przyjechało zobaczyć. Okej, i do zamknięcia babci w saunie potrzebujemy wazonik. Wazonik to podstawa. Do tego pokoiku tutaj obok. Idziemy do pokoiku babci. Hop. No, pudła. Okej, idziemy na dół, bo babcia tu zaraz przyjdzie, bo babcia zawsze idzie tą drogą, ale to zawsze. <clears throat> Okej, przepraszam was naprawdę za to, ale jestem chora. Okej, babcia już chyba poszła do góry. Tak więc chcę być bardzo cicho. Idziemy tu. Kurczę, zacięłam się znowu. Okej, idziemy tutaj, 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 tutaj. Ja nagrywam ten filmik drugi raz. Trzeba bardzo uważać, aby nie nadepnąć na tą głupią felgę. Wazon i do samochodu. Czekamy na babcię. Babciu, babciu, ty nie masz kapcia. Po co ci w ogóle kapeć, jak masz pałę? Halineczko, Halinusiu! Tak, wejdź tam. Brawo. Drzwi to... I gnij tam! To za to, że mnie nie karmisz. To nie za to, że mnie nie karmisz. Gnij tam! Gnij! Gnij tam! Zostaniesz tu na wieki. Na wieki tu zostaniesz. Gin, gnij. Okej, idziemy do babci. Mamy mało czasu na ucieczkę, żeby iść do Pimpka jej, bo babcia ma urodziny. Mua, mua, 100 lat. Idziemy teraz do Pimpka, do Pimpusia, jej zwierzątka, bo Pimpka ona również nie karmi. I ja z Pimpkiem jesteśmy wygłodzeni. Wygłodzeni. Zadzwonimy sobie dzwoneczkiem. Tak, babcia już chyba idzie. My idziemy sobie tu. I tutaj, tędy się idzie do Pimpka.
On się nazywa Pimpuszek, Okruszek. To jest nasz ptaszek, i mój i babci. Oczywiście babci bardziej, bo babcia... O, kot. Lol. Weźmiemy go w następnym odcinku. Okej. Wołamy babcię. Uwaga, i zaśpiewamy jej 100 lat. Ona ma 3, nie, ona ma 950 urodziny dzisiaj. I my z Pimpkiem zaśpiewamy jej 100 lat. Babciu, Halineczko, chodź tu, babciu! Babciu! Jezus Maria, co to za babka? Hehe, nie ma kapcia. Naprawdę. On się aż tak... O, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. I tak kończymy odcinek.